Cześć, witajcie w kolejnym filmiku i dzisiaj też będzie tester, taki podwójny w sumie. To będzie smaczków z Polkarm. Chyba normalnie jest skład, ale nie będę ich często dawać. One są bardzo fajne, bo czyszczą zęby, otwierają oddech i ściągają kamień. Są takie też paszteciki w takiej formie. I też za chwilę babcia dostanie do jednego. Zobaczymy, czy mu to smakuje. I jeszcze będzie tych gryzaków Active Pet, to jest ten przysmak wołowy. One są naturalne, mają suszony mięsień przełku wołowego na skład. I tu pisze, że są dwie sztuki. Nie wiem, one śmierdzą, ale myślę, że to nic, nic nie szkodzi. A tutaj dali mi trzy. Ja myślałam, że się oderwał, ale nie widać, żeby tutaj... Widzicie, nie jest tak równo, ale po prostu znowu mi za małe, ale raczej nie wiem. Babcia chyba stanie ten mały na przetestowanie też. I myślę, że będzie smakować, ale lepiej przetestować. I już babcia dostanie te smaczki. Jakby to smak, to może się jakiś filmik e, pojawi z zabawą na śniegu. Dostanę na początek ten dentystyczny. Masz, no. Masz tego tam jeść. Rozrzucę go. No i dostaniemy takiego gryzaczka. Zaplątał się w smycz. O, masz. Taki kawałek gryzaczka też mu niedługo zajmuje, ale... Okej, widać, że mu smakują te rzeczy. Chociaż ten gryzakiem sobie nie może trochę poradzić. Bo całego chciał naraz wypchnąć. No ale już zjadł. Ktoś buzi i tak. Jeśli w tej serii Wam się podobają filmiki, to kliknijcie łapkę w górę. To będzie wyraźny sygnał, że mam takich filmików kręcić więcej i subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!